Dzisiaj podczas konferencji prasowej przedstawiono program, jaki przygotowało Regionalne Centrum Kultury na nadchodzący miesiąc.
Przygotowaliśmy naprawdę bardzo dużo różnych wydarzeń. Koncertów, spektakli, warsztatów, wystaw, wykładów, filmów. Odbędą się również kiermasze, giełdy muzyczne. Wystąpi przed Państwem gwiazda światowych sal koncertowych Bomsori, od Mozarta do Kilara.
Wystąpią także między innymi zespół Lombard, Katarzyna Groniec, Renata Przemyk, John Porter czy Piotr Rogucki. Z kolei na miłośników teatru czekać będą spektakle.
Teatr Dramatyczny Warszawa ze swoim spektaklem Chłopaki płaczą. Bałtycki temat Teatr Dramatyczny z Koszalina w repertuarze Rozkład jazdy. Kacper Kuszewski, Teatr Ateneum Warszawa, Nowy Teatr Słupsk, Agencja Brusa ze swoim Klimakterium.
Warto też wspomnieć o tygodniu otwartych drzwi pracowni Regionalnego Centrum Kultury.
W tym będą to zajęcia artystyczne dla dzieci. Mamy tutaj również pracownię multimedialną, gdzie tworzone są gry i um, gry, łamigłówki, wszystko właśnie w, na komputerach. Jest również, są również pracownie artystyczne, na których są zajęcia prowadzone um, manualne i są to zajęcia dla małych dzieci, ale również dla, wiek, dla grupy wiekowej od siedmiu do czternastu lat.
Nowością będą zajęcia z rysu na iPadach oraz joga dla mam z dziećmi. Warto też przypomnieć, że od pierwszego września Kino Wybrzeże jest w zarządzaniu R C K.
Kino Wybrzeże będzie miało dla Państwa bardzo bogaty repertuar. Będą tutaj nowości, które dopiero co wyszły z kin albo będą wychodziły, ale również proponujemy Państwu filmy sprzed roku czy sprzed kilku miesięcy, które warto, warto obejrzeć, jak chociażby pierwszy film, którym zaczynamy w kinie Wybrzeże, czyli Jutro będzie nasze w reżyserii Paula Cortellesi. W odpowiedzi jakby na potrzeby kołobrzeżan, kołobrzeżanek stworzyliśmy projekt pod tytułem Kobiety kobietom. Jest to projekt, który będzie dotykał różnych tematów dotyczących kobiet i po prostu życia naszego codziennego. Pierwszym panelem, jakim rozpoczynamy, jest panel dotyczący jak urodzić i nie zwariować.
Znajdzie się tutaj także kino kobiece. Więcej informacji na temat wydarzeń znajdziemy na stronach internetowych oraz w social mediach.